Bebe, witam, witam widzowie fani tego typu. Poczekam na was, bo mam taką propozycję widzowie fani, a jaką zaraz wam powiem. Tylko na was poczekam, widzowie fani, bo mam dobrą propozycję. Mm. No i was chcę chociaż zapytać, czy ta propozycja jest dobra, czy nie. Mm. Poczekam na was, widzowie fani. No bo chcę was się zapytać, widzowie fani, czy jest dobrą propozycją, czy złą? Bo dla mnie to jest, będzie dobra propozycja, a nie wiem jak dla was. No dobra, kto wejdzie, to wejdzie, kto nie wejdzie, to na moim fanpage będzie. Yy, widzowie fani, mam taką propozycję tego typu, żeby Azbest dzisiaj przyjechał, ze mną się spotkał, żeby się dzisiaj spotkał i dał mi te fanty, niż żeby ale na paczkomacie, żebyście wysyłali. Taka propozycja widzowie fani właśnie. Tego typu. Żeby dzisiaj przyjechał, ze mną się spotkał na żywo i podarował mi te fanty od fanów. I przy okazji bym to pokazał wam, widzowie fani. Czy wy na to się zgadzacie, czy nie? Azbest, no, jak nie chcesz się ośmieszyć jeszcze bardziej, to dzisiaj się spotkaj ze mną, umów się ze mną w cztery oczy, to mi podaruje z ręki do ręki. I uwierz mi, że jak nie, nie zrobisz tego, to jesteś totalnie ośmieszony. Jeszcze nie to, że na wykopie wystawię zdjęcia, to jeszcze cię ośmieszę, że nie przyjechałeś. Mm, zdziwiony jesteś. Kto ma jaja? A? Ja czy ty? Azbest, no. No zaraz wiem, zaraz będzie wymówka. Nie mam dzisiaj czasu. Jestem w Kielcach. Lub w pracy. Ja znam yy, twoje gadki, Azbest. Ale nie wywinie się, jak się nie umówisz dzisiaj na spotkanie ze mną, to jesteś totalnie ośmieszony. Nie, że mnie ośmieszysz, tylko sam siebie ośmieszysz, Azbest. Zastanów się i pokaż może ze strony wykopu, że nie jesteś pajacykiem. Bo na razie pokazujesz tego typu, A udowodnij, że masz jaja. Nie udowodnisz, czyli nie masz jaj. No i jesteś game over. Czyli gra skończona. Hmm. Właśnie. No właśnie. Zastanów się grubo, bo naprawdę będziesz ośmieszony. Bo i tak jesteś bardziej ośmieszony. Ale to mało czego. No, to wybieraj albo w tą, albo w drugą stronę. Chcesz być ośmieszony? To nie przyjeżdżaj. Nie chcesz? To przyjedź. Czy masz jaja, czy nie masz jaj? To jest od ciebie w zależności. Ja wiem, że raz, o, bo nie mam czasu, mam inne sprawy na głowie, ale jakoś wczoraj, jakoś miałeś czas. A dzisiaj nagle nie masz? Mm, łopałem. Mm. No właśnie. Zastanów się, jak chcesz być ośmieszony, to nie przyjeżdżaj. Nie chcesz być ośmieszony, to przyjedź. Zobaczymy, kto ma jaja. Kto jest cykorem. Co widzowie fani na to? Piszcie pod komentarzami, czy on spęknie, czy będzie miał jaja, żeby przyjechał, umówił się ze mną na miejsce, żeby z ręki do ręki. A jeżeli nie dosyć, to zrobię tak, że kogoś poproszę, żeby nagrał to, żeby wam udowodnił, że on przyjechał, że z ręki do ręki. Wiem, Piotr, że on i tak cały czas kłamie. Ja o tym wiem, Piotr. O tym dokładnie wiem, że on cały czas kłamie, ale jak ma jaja, to po prostu nie wykona. Jak nie ma jaj, to jest totalnie śmieszny człowiek. Witam, witam, Dawid. No, a że zastanów się. Tylko nie pisz mi es em esem, że nie masz czasu, bo jestem w Kielcach lub inne rzeczy. Bo automatycznie się ośmieszysz. I wyś-, wyślę screena na fanpage'u, co ty mi napisałeś. To się grubo zastanów, jak to się yy, je tego typu. No witam, Dawid, ja cię, cię witam cię, w ogóle wszystkich tutaj witam. Tutaj ci, co piszą. No, to się zastanów. Jak nie chcesz być ośmieszony, to przyjedź z ręki do ręki mi daj. A po prostu y, ktoś nagra, że faktycznie przyjechałeś z ręki do ręki. Żebym ja na wykopie czy na fanpage'u, żebym udowodnił dowód. No, ja wiem, teraz wahanie będziesz miał.
Widzisz? Mm. No właśnie, no to Azbest, zastanów się. Chcesz być ośmieszony? No wykopiej na innych forach, to nie przejeżdżaj. Nie chcesz, to przyjedź, umów się ze mną. Tylko nie w jakieś miejsce, które y, ty się będziesz krył. Nie. Tylko ustalę miejsce, gdzie możemy się spotkać. Nie to, że ty będziesz sobie wybierał miejsce na ustawienie się, bo to i tak yy, wyjdzie na jaw. No, to jak? Zastanów się, Azbest, na ten temat. Jak nie chcesz już całkiem być ośmieszony, bo na razie się tak totalnie ośmieszyłeś po tym wczorajszym dniem i dzisiejszym tym, tym ala paczkomatem, bo ja wiem, dlaczego niby założyłeś, bo wiem, że nie założyłeś tego paczkomatu, od tego zacząć, jak mówiłem wcześniej, tylko po prostu boisz się teraz. <laughs> Tu trzeba myśleć. Tu. Albo może włóż, włóż ponownie ci się krzaki coś tam, to podejdę, może zobaczę. <laughs> No, to się zastanów, Azbest, na ten temat, bo jesteś i tak ośmieszony totalnie, i tak. Po tym wczorajszym i dzisiejszym tym, że tym paczkomatem, ala paczkomatem, to się uśmiałem totalnie. Tylko na temat, zastanów się tego typu. Zobaczymy, kto ma jaja, a kto jest tchórzem tego typu. Bęc.